Zordonie, przenieś mnie do centrum dowodzenia. Z tytułowej krawędzi Pacyfiku wyłaniają się wielkie potwory, kaiju. Do walki z nimi ludzkość posyła gigantyczne roboty zwane Jaegerami. Rozpoczyna się walka o przetrwanie człowieka. Zacznę od pozytywów. Idris Elba w roli marszałka to tak zwany badass w najlepszym wydaniu. Wszyscy dowódcy powinni być takimi kozakami. Niezły jest epizod z Ronem Perlmanem, choć też zbyt grubą kreską szyty. Dobrym pomysłem jest ukazanie aktorów naprawdę męczących się w specjalnie zbudowanych kokpitach Jaegerów. Znakomita muzyka Ramina Djawadiego mówi: za chwilę wielkie roboty uratują świat, kopiąc tyłki potworom, a wy będziecie się doskonale bawić. Niestety kłamie. Historia jest tak nieciekawa, że będziecie zachodzić w głowę, czemu od razu nie przejść do starć potworów z robotami. Odpowiedź jest zaskakująca, bo te też mogłyby być ciekawsze. Obowiązkowo odbywają się w nocy podczas ulew, żebyście nie widzieli, jak bardzo nie porywają. Całe krzewy Złotych Malin należą się scenarzystom za, z założenia zabawne, postaci szalonych naukowców. Krzykliwy, ucharakteryzowany na J J Abramsa doktor Newton przypomina wkurzającego karalucha, a Gottlieb, czyli skrzyżowanie znanego z Allo Allo Herr Flicka z Hitlerem, jest nie tylko wkurzający, ale i przerażający. Kto dopuścił do pojawienia się tej dwójki na ekranie, powinien dostać dożywotni zakaz pracy w Hollywood. Jeśli pomyśleć, że Guillermo del Toro mógł w tym czasie zrobić drugi Labirynt Fauna... Dwa lata temu w czerwcowy piątek wytwórnia Universal anulowała projekt opartego na prozie Lovecrafta filmu W górach szaleństwa, który ja bardzo chciałem zobaczyć, a del Toro bardzo chciał zrobić. Reżyser opowiadał, że przepłakał cały weekend. Nic dziwnego, że już w poniedziałek, pewnie jeszcze na silnych prochach, dał się uwieść Warnerowi i zgodził się na zrobienie Pacific Rim. Jeśli nie jesteście jeszcze w wieku pogimnazjalnym, pewnie będziecie zachwyceni. Jeśli jesteście starsi, to zabawę w dzieciństwie przy Transformersach czy Power Rangers mieliście dużo lepszą.